Hej, hej, wyprzedaż garażowa dwa dwadzieścia trzy na sprzedaż bliźniaczki. Bliźniaczki. Są to piękne, w bardzo dobrym stanie flaszeczki stalowe o pojemności siedmiu litrów. Czyli jeśli ktoś na przykład szuka takich do side mountu, są to idealne butle. Zauważcie, cicho, zauważcie, że zawory są, o, nie, z tymi przedłużeniami tutaj. One oczywiście są elegancko tu zaślepione, więc y, tu można sobie założyć bungee, także to się idealnie do side mountu nadaje. Oczywiście pod ciśnieniem. Ja teraz poproszę operatora, żeby pokazał rok produkcji. Rok produkcji mamy tutaj wytłoczony, o, w tym miejscu, ja może pokażę palcem, tutaj mamy, to, to jest dwa tysiące dziesięć zero sześć, jedna butla. I druga butla też będzie dwa tysiące dziesięć, też zero sześć, nie? Także one były e, certyfikowane, były legalizowane, ale oczywiście teraz wymagałyby jeszcze raz przeglądu. E, mamy zaślepki też na zawory, zobaczcie tutaj. Zawory firmy B T S, może uda się to pokazać tutaj, o, w tym miejscu, tu, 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 gdzie, o, właśnie, właśnie, drugi też. Zobaczcie, te zaworki w bardzo dobrym stanie, wszystko świeże, butle niepobijane. Pokażę może też spód butli. O, zobaczcie. Nie jest taki, wiecie, obtrzaskany, pobijany. Pokażę też drugą, żeby nie było. Proszę bardzo. O. W bardzo dobrym stanie flaszeczki, także jeśli ktoś, mówię, szuka, myślę idealnie do side mountu, yy, natomiast no, dwa razy siedem, może ktoś by tam sobie z tego zmontował na przykład yy, Twina. Yy, polecam, polecam, bo to mówię, jest fajny sprzęcik, yy, bardzo mało nurkowany, legalizować i nurkować.